Siema widzowie, witajcie w kolejnym odcinku z Doorsów, a w dzisiejszym odcinku za dosłownie minutę mamy jakiś Daily Run Game Mode, czyli dostaniemy jakiś update. Jestem ciekawy, co to ma być. Zobaczymy sobie. No ogólnie obczajmy sobie update, nie? Jeżeli się spodoba, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, a my przechodzimy do filmu. Okej, w sekundach już odliczam. 5, 4, 3, 2, 1 i mamy update. Musimy teraz wyjść i wejść na nowo. Okej, już powinno być. I mamy. Kurde, co to jest? New Daily Runs. Każdego dnia doświadcz szybkiego wyzwania w postaci randomizowanego runa. Ustawienie jest takie same dla każdego i może być zagrane na nowo. Jak będziemy grać, to możemy zbudować sobie streaka. Daily taki streak, nie? Okej, jakieś nagrody będziemy za to zdobywali. Okej, jest coś takiego jak tablica dnia, na której będą... O, właśnie tutaj, mamy tutaj wtedy napisane, kto szybciej przeszedł, nie? No i zobaczmy, co tutaj się dzieje, bo nawet nie wiem, o co tu ma chodzić tak naprawdę. Jakieś losowe tryby. Znaczy, no, czyli randomowe tryby będziemy grali tutaj. Tylko nie wiem, o co chodzi w ogóle. Co to znaczy randomowe tryby? Co tutaj się zmieni? Co będzie randomowego? O. Okej. Jakby coś, co tu jest takiego randomowego? No bo teraz po prostu zrespiliśmy się. Winda jest tutaj, tak? I mamy tutaj następny pokój, ale co oznacza randomowe? Co tutaj się może stać? Okej. Czyli mamy gigla. Ale jestem ciekawy, co to ma być za... Jakie challenge tutaj? Czy to chodzi o na przykład teraz, że mamy losowe modyfikatory? Czy... Okej, mamy piwo. Okej, czyli jakby losową rzecz mamy tutaj. No dobra. Totalnie nie wiem, czego mam się spodziewać, tak szczerze, nie? Nie sprawdziłem achievementów, mogę sprawdzić, a dobra. Okej, szybciej przychodzi Dread. Tak, czy to jest gra na modifiersach po prostu. Widzę, że szybciej Dread się pojawia. Dużo lata, okej, losowe itemy też są. Czyli to po prostu, dobra, no to w takim razie to nie zależy od modifiersów tak naprawdę teraz. Takie mam wrażenie. Leci. Okej, Blitz poleciał. Zawrócił. Poleciał. Okej. Poleciał sobie Blitz. Mamy dosłownie bardzo dobry ekwipunek już. A są dopiero 10. drzwi. O kurde. Się przestraszyłem. I mam jeszcze jedno pytanie. Jeżeli tu jest tabela... Au. Jeżeli tu jest tabela, to czy to działa w taki sposób, że to jest nieskończone? To jest taki endless? Ale jeżeli jest tabela, no to mi się wydaje, że to jest endless. Okej, leci. Nie miałbym szafy ogólnie. Wow, było blisko. Wrócił. Ale fart. Leć proszę, bo mi się... Chwila. Ej, no ale... Ziomek.
To było trochę śmieciowe. Nie powiem, że nie. Okej, mamy kolejne piwo. Ale nie, ja potrzebuję czegoś. Nie, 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 piwo nie. Wypijmy piwo i weźmy to. Sali. Mogę zostawić to piwo. Tej oddam. Pika masz. Bo mi tu reszta rzeczy potrzebna. Yo! Chill! Nigdy nie wydałaś takiego dźwięku, jeszcze się przestraszyłem. Dobra, najwyżej mamy dupa po prostu. Okej. Spodziewałem się tego. Ale nie było widać, który to dupa, który nie. I to jest tak czerwono, wam też się wydaje, czy mi tylko? Czy to jest za czerwone jakoś? Dobra, otwórzmy to z kwiatowym kluczem w sumie. Okej, gówno było. No oje, zapomniałem o nim. Widziałem go, ale zapomniałem o nim. Nie no, to jest za czerwono, nie wiem, czy to widzicie, ale jest zbyt dziwny jakiś kontrast tych ścian. Jeżeli za to się dostaje klamki. <gasps> O, na ciebie czekałem, kochany. Na ciebie właśnie czekałem. Widzę, nie mam pojęcia, co tam. Zawrócił. Proszę, wyleć stąd. No nie, ja nie mogę wyjść. Stary, leć. Stary. Teraz jest takie pytanie, co to ma być? Co to ma być? What? Okej, E. Aha! Takie coś po prostu, okej, rozumiem. Wejdźmy szybko do lobby, zobaczymy, czy jestem na tym. Ale wątpię, ale zobaczymy. Nie, już to. Chwila, co? Co to zalicza? Bo ja dostałem tam 50 tysięcy punktów, a tutaj pokazuje, że pierwsza ma tyle. Achievementy są nowe. Okej, 7 dni streaka za pierwszym podejściem, no to zrobiłem to. Okej, tylko pierwsza ta tutaj jest, tylko pierwsze podejście. Okej, tylko mam pytanko. Bo tam mi pokazywało, że ja zrobiłem to, że ja dostałem 50 tysięcy punktów, o ile się nie mylę. I tutaj też pokazuje, że patrz, przecież za pierwszym razem wygrałem to, nie? Przecież nie zginąłem tam. No właśnie, gość tutaj pisze, że dostał 80 koła punktów. Ej, bo on ma achievement, a ja na przykład nie mam. Dlaczego to się stało niby? Ej, mi nie zaliczyło tego? Czemu mi tego nie zaliczyło? Ej, oszukane to jest? Znaczy, no zagram jeszcze raz, ale mam wrażenie, że nie zaliczyło mi wina. Co to ma być w ogóle? Dobra, ale już teraz wiem przynajmniej, jak to działa. To postaram się ogólnie speedrunować bardziej niż szukać tych rzeczy. Ale nie zaliczyło mi wina, no widzieliście na 100% przecież. Wygrałem, przeszedłem grę. Nie wiem, o co chodzi w ogóle, nie? Ale dobra, teraz tak już. Okej. O bracie. Tego się spodziewałem. I dobra, a spróbujemy po prostu polecieć do przodu. Taki speedrun totalny zróbmy. Czekajcie, o co tu chodzi? No i ej, ja mam pytanie. Jak ja mam niby przejść tego gigla? Tam ci niby. Jak ja mam go ograć niby, no? Dobra, no widzę, że nie ma innej opcji. Po prostu przebiegnę i dostanę jumpscare od niego, no ale ja mam pytanie, jak ja miałem niby. Co ja miałem tutaj niby zrobić, nie?
O! No nie, no co? Aha, bo to jest... No debil, przecież to są drabiny. Dobra, jestem debilem jednak. <laughs> Sorry. Widzowie, lekka odklejka. Tam było 25 drzwi? 30 drzwi czy coś takiego? Nie wiem, tak mi się wydaje. O nie, tylko nie ten pokój. Nie ten gówniany pokój. Okej, wyjście. Nice. Okej, leci znowu. Leci teraz. Ała, Lukman. O ty śmieciu, widziałem, jak się ustawiłeś idealnie. Dajcie mi latarkę. Leci, ja nie mam szafy. Okej, ja mam szafę jednak. O nie. O nie. Okej. Justice for Oleeek. Powinienem być na tabelce. Powinienem być w podium. Ale nie zaliczyło mi wina. Czyli teoretycznie byłem w top 100, ale nie zaliczyło mi wina. Chyba że czegoś nie rozumiem. A to jest też bardzo możliwe. Oj. Oj, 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 umarłem. Czwart życia? Nice. Tego już chciałem. No i dobra. Mogę już sobie biec. Au. O nie, no akurat teraz klumbaty. Ty żartujesz. O kurde, jeszcze ten. Śmieć. Źle zrobiłem. Dobra, jakimś cudem przeżyliśmy. Nie. Nie w tym momencie, Screech, błagam cię. Super. I na tym etapie powinno być wyjście, bo w ostatniej grze tak było. Ja na pewno nie doszedłem do 50 drzwi w ostatniej grze. Więc tu już powinno być wyjście. Ale go nie ma. No dobra. Okej, jednak jest. O! No i dostałem. Okej. Dobra. Dobra, rozumiem. Im mniej... Nie, co? Nie, nie wiem, czemu ja dostałem wtedy 50 tysięcy punktów. Naprawdę, nie wiem. Okej, naprawiło się. Przynajmniej tyle wiemy. Tyle, to jest dobrze, przynajmniej że się naprawiło. I uwaga, ile mają ludzie? No normalnie po 30 tysięcy, nie? To już tutaj się nie wbije. Bo to pierwsze podejście tylko się liczy, ale ja miałem... To teraz już będę wiedział przynajmniej, jak to się robi, nie? Ale mi nie zaliczyło czegoś, bo ja tam mi pokazywał 50 tysięcy, nie? Ogólnie. Mam wrażenie, ale to jutro, dobra. Ogólnie to będę się starał robić te achievementy na bieżąco. Dostaniecie już teraz jakby, to wam kończę odcinek, nie? Bo zadziałało, udało się, ale ogólnie to dostaniecie, następny odcinek pewnie będzie, jak robię wszystkie te achievementy. Czyli następny odcinek z Doors za 7 dni, bo 7 dni streaka muszę mieć. No i co, jeżeli się wam spodobało, zostawcie łapkę w górę, ja jestem tutaj z Zeneczkiem, a ja się będę żegnał. No i pa pa!